Uwaga, challenge! 24 godziny jako Selena Gomez. Zaczynamy!
Co? Selena Gomez? O mój Boże! Jak byłam nastolatką, byłam totalną jej fanką! Urodziłam się dla tego dnia, a więc zaczynamy! Jeśli lubicie Selenę Gomez albo Czarodziei z Waverly Place, zostawcie kciuka do góry, a my lecimy do kuchni po imbir. Ponieważ Selena Gomez powiedziała, że rano lubi zjeść plaster imbiru, ale tak na pusty żołądek?
I like to eat a piece of ginger every morning.
W sensie, ja lubię imbir, ale wiesz, na przykład w herbatce, mleczku, tak? No dobra, wasze zdrowie, widzowie. Pierwszy trochę. O! Poranna pielęgnacja też musi się zgadzać. Twarz umyta i słuchajcie, na YouTubie Vogue'a oczywiście SPF, powiedziała, że dbając o swoją skórę, dbamy też o ciało i umysł, w sensie, że to wszystko jest tak połączone.
I like to put sunscreen on. You are taking care of your skin, you're taking care of your body and your mind and soul, just because I think it's all connected.
Ja uważam, że ma to rację bytu. Na ładny jesieniarski początek dnia weźmiemy sobie jeszcze mgiełkę z Bath & Body Works i ona jest tak cudna, pumpkinowa. Teraz lecimy się pomalować, ale to nie będzie zwykły makijaż zwykłymi kosmetykami, nie myślcie sobie. Tak jak wiecie, Selena Gomez ma swoją własną markę, która jest dostępna w Sephorze. Rare Beauty. No i zamówiłam sobie parę rzeczy, bo jeszcze jej nie miałam, więc co by na to, żeby je przetestować. Okej, unboxing. Co my mamy w środku? Bo już nie pamiętam. <laughs> Chwilkę ta paczka czekała na ten odcinek, okej? Matko, jakie to tycie. Zamówiłam miniaturkę bardzo popularnego różu do policzków jej. Nie wiedziałam, że to jest takie tycie. No trudno. Mamy jej eyeliner. I tak, perfumy kolejne zamówiłam, ale to są jej i one są nowe i my je dzisiaj przetestujemy, ale to po śniadanku. Gratisy. Olej Interdit, bardzo lubię. I mamy jeszcze płatki pod oczy, ale one idą na wieczór. Więc zajmijmy się tymi dwoma rzeczami. Tą tycią. Z tego, co przeważnie u niej widzę, to Selena Gomez na co dzień ma taki delikatny makijaż oczu, więc sobie szybko taki zróbmy. Oh yeah! <laughs> Ja już zaczęłam, a zapomniałam, że miałam brwi, tak wiecie, postawić, ala laminacja. Była kiedyś nawet taka mini drama z nią.
Może nie mini.
Ale przesadziła z laminacją i sobie je tak bardzo mocno to zrobiła.
A na to
Hailey Bieber robiła storkę wyśmiewającą ją jakby. Oczywiście niby to nie chodziło o nią. Teraz pora na ten liner i on jest zapakowany w ten sposób. Uuu, o mateczko, wygląda trochę jak długopis.
Z takim szpikulcem.
W środku ma pędzelek.
No
Uuu, jaki cieniutką kreskę można nim zrobić. Ale strasznie widać było, jakieś ręce trzęsą. Ona ma problemy zdrowotne i z tego co wiem, to też toczy.
Zrobimy teraz resztę twarzy pod ten róż. Szybko tapetujemy.
Pakujmy sobie róż. O Boże, jak on petit i uroczo wygląda. No dobra. Zróbmy sobie Rozblendujmy.
Tutaj. Tłusty, taki masełkowy.
I widzę, że mocny. Chyba wystarczyłaby jedna plamka. Chociaż <laughs> ja lubię róż. Przyznaję, bardzo łatwo się tych kosmetyków używało. Wszystko tak jakoś lekko szło.
Zanim perfumy, moi drodzy, trzeba zająć się strojem.
A jeśli właśnie chodzi o ciuchy, to wzoruję się w sumie na jej erze takiej 2015 i na Czarodziejach z Waverly Place, bo kochałam jej stylówki w trzecim sezonie. Na Selenę mam przygotowane kilka outfitów, zaczniemy od niego i możliwe, że się będziemy jeszcze przebierać. Mam tutaj taki jakby gorsecik, tą spódnicę i mega mi się kojarzy z tym lookiem. I do tego będzie szła jeansowa kurtka, którą kiedyś jedna z dziewczyn właśnie, która się zajmuje kustomizacją, zrobiła mi ją. Macie to na shortcie. Jeansowa kurteczka, bo ona bardzo często je nosi. Niestety Selena chyba nie ma kociaczka.
Minus dla Seleny.
No.
Siemanko, cześć. No cześć, co tam? O.
Ale to będzie super! Jeszcze ta kurteczka. Z wizerunkiem Belli i Bestii z mojej ukochanej bajki ever. Sztos. Jeśli chodzi o włosy, to przedziałek prawie na środku, kręcone takie messy loczki. Uwielbiałam to, więc totalnie musiałam to dzisiaj odtworzyć. Jako Alex Russo w Czarodziejach miała takie messy bany albo rozpuszczone włoski, ale takie niby mi nie zależy, ale wyglądam sztos. Myślę, że tak. Stylizacja wygląda w ten sposób. Mega mi się podoba. Jeszcze ta kurteczka. Trzeba dobrać jakąś biżuterię. A Selena mega mi się kojarzy z kółkami. Takimi dużymi kółkami. Nawet w serialu, w którym obecnie gra, czyli Zbrodnie po sąsiedzku. O nim sobie jeszcze dzisiaj pogadamy. Ma bardzo często właśnie takie duże kółka.
Teraz pora na śniadanko.
I słuchajcie, to nie będzie tradycyjne śniadanko Seleny Gomez, ponieważ znalazłam coś lepszego. Czy twój puszinek czeka już na kawkę?
Tak, czekam na kawkę.
Dobrze, to włączamy.
Wiesz, która jest godzina?
To jest źle ustawione.
No.
Jest 10:00.
Widzisz, no on się psuje. Mówiłem, żadnych różowych.
Ja teraz przygotuję nam śniadanko i ty też dostaniesz swoją porcję. I to będzie coś, co widziałam u niej na tym filmiku.
Dobra.
Będzie mega, mega sztos.
Mama otworzyła lodówkę.
Mamo, mamo, a ja?
No dobrze, jej też szykujemy.
Moja myśl.
Kawki
Gotowe. Ja nadal czekam, bo daję niedostępną.
Kremy banana.
Banana, banana.
Ja sobie jeszcze dałam tutaj melona, ale wiem, że ty raczej takich rzeczy to nie chcesz.
Pinka, banana, to tutaj to jest wstawka dla...
Banana.
No. Na, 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 na. Pi, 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 pi. Mhm, mhm.
Lody. Ja bardzo lubię te z Algidy w ogóle.
Jedzonkowe.
No i słuchajcie, lody na śniadanie, no bo kto nam zabroni? Ogólnie Selena jest w jakimś
Programie gotującym, ale to wrócimy do tego na obiad.
W kuchennych rewolucjach jest.
Tak, dokładnie. Wow! Weźmy normalną łyżkę.
Weź tą większą.
Moje życie jest kontentem, widzowie.
Tą większą trzeba było wziąć.
Oczywiście, że wita śmietana. Najpierw test oczywiście. Zawsze lubiłam tak jeść lodówki.
Dwie miseczki. Jedna jest dla mnie.
No tak. No i co najważniejsze, posypa. Czy ja mam wiśnie?
Nie, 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 ja bez posypy, ja bez posypy, nie, ja bez posypy, tak, ty sobie weź posypy.
Bez posypy? Dobrze, to ja będę miała Disneyową. Ona jest Disneyowa, więc tutaj są Miki. Uwielbiam tą posypę. Ona jeszcze taką miała wisienkę na samej górze. Może mam drzem wiśniowy, poczekaj.
Tum, tum, turum, tum, tum.
Same truskawki.
Mama.
Same truskawki, muszę pojechać do dziadka po dostawę dżemu. No trudno.
Nie, no ja jeszcze wiem, czego brakuje. Słuchajcie, jest jesień, no to pianka dyniowa.
O, zamiast wiśni, może być.
No, ej, spełnia swoją rolę. Do tego potrzebujemy Oreo. Ona ogólnie lubi Oreo, bo już widziałam to u niej w wcześniejszych latach. Ona teraz wydała swoje własne Oreo, które udało mi się znaleźć, dorwać. Selena Gomez Oreo, przetestujmy je i damy je od razu do deseru, bo ona też tak robiła. Jeszcze było w większych opakowaniach, raczej nic nie jest dołączane. Blackpink też nie miało dołączanych chyba żadnych kart. Ale czy ciasteczko się różni? Ej, ono jest jaśniejsze, zobacz, Oreo jest ciemne.
No.
Oreo powinno być w takim kolorze. To jest serducho. On ma tutaj różne i na przykład to jest takie do trawienia, bo to jest chyba jej podpis. A my trafiliśmy na razie to. Ja ogólnie jem tak, że na pół rozwalam, ale u niej widziałam.
Tak.
Mleczko. No.
Namaczamy i gryziemy.
Nie ugryź widelca.
Wiem, jakiego ono jest smaku? To jest po prostu Oreo. No niestety, trafiliśmy na nutkę i serduszko jeszcze. Proszę bardzo, możesz sobie pokruszyć. Ogólnie Selenę Gomez słucham od moich nastoletnich lat i uwielbiałam ją z filmu Czarodzieje z Waverly Place. A moją ukochaną piosenką do tej pory, ale mam ich mnóstwo, jest Hit the Lights, gdzie w ogóle jej outfity, jej fryzura i w ogóle ta piosenka, tak mi się wszystko podobało. Ten vibe, ale wiele innych kocham. Lody na śniadanie. Jeszcze tak zwany żeracz wszystkiego, co mamy w lodówce.
Wy.
Zapraszam! O matko, jak ty szybko przybiegłaś. Ogon już sterczy.
Wyjam wszystkie ciasteczka i ja się pytam.
Gdzie jest jej autograf? W sensie, okej, ja zrozumiem, że no nie ma tutaj kart, ale skoro są już gdzieś autografy, to chociaż zamiast tej karty mogliby dać do każdego pojemniczka. Trudno. Moje serce pękło jak właśnie to Oreo. No słuchajcie, przyszła pora wreszcie na jej perfumy. I Kitek, nie wściekaj się, ale ja kupiłam
Nie, nie mam czasu, nie mam już czasu na wściekanie się. Nie, nie, nie.
Kupiłam najnowsze, zobacz, jak ślicznie wygląda.
Co to jest? Co to jest?
nowe perfumy!
Jakie?
No właśnie Seleny Gomez z jej marki Rare.
Czekaj, patrzę, bo ja tutaj...
Ale patrz, jakie ładne opakowanie. Co prawda widziałam różne opinie na ich temat, ale słuchajcie, o gustach się nie Tak.
Gusty, gusteczka, gustunia, tak?
O gustach się nie dyskutuje, pamiętajcie. Jednym się podoba, a drugim nie. Ja często używam męskich, co dla wiele kobiet.
Matko, duch. Duch, tam się ruszało to wszystko.
Uuu, karmel, pistacje, różowy pieprz?
To...
Jest coś takiego?
Pieprz, ale jest różowy.
Wanilia, kakao. A jak wszystkie perfumy.
Jak cenowo? Co to znaczy?
Ogólnie jej marka nie jest tania.
Co to... Nie, nie. Poczekaj.
Jest w Sephorze.
Poczekaj, co to znaczy?
Dżum, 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 dżum. O, śmiesznie. Macie tutaj takiego loka. Odblokowane, a tu jest zablokowane.
Czemu było odblokowane? Może ktoś mi to zużył, hm?
Wygląda ładnie, podoba mi się, bo jej...
Cześć.
Boję się, że sobie to w twarz dam.
Na przykład mi się to opakowanie nie podoba.
Gdzie to psika?
No widzisz, właśnie powiedziałem.
A, tu?
Czyli zablokowane.
A, ta naklejka zasłania. Najlepiej na skórze, bo pamiętajcie, że na skórze inaczej pachnie.
Wąchamy.
I faktycznie czuję taki trochę pieprzowy zapach.
Ładne.
Nie w moim stylu, bardzo tak uniwersalnie, ale ładnie.
Witamy serdecznie. Czy chciałaby się pani wypowiedzieć, czy lubi pani Selenę Gomez?
Nie ma kotów, więc nie.
A czy można to pogłaskać? Można pogłaskać. No uścisk prezesa poproszę.
Selena ma ogólnie dużo takich małych tatuaży, ale za uchem ma napis właśnie Rare, tak jak marka Rare Beauty. Zrobię to jej eyelinerem.
Pamiętaj, że masz ten odwrócone.
Ojej, faktycznie. Nie zrobisz mi to, czy nie?
Czy nie? Nie, sama musisz, będzie śmieszniej.
Próbujemy, widzowie. W lusterku jest dobrze.
Nie wiem, jak coś to będziemy pokazywać widzowi z lusterka.
Jest dobrze?
Gdzie?
Rare. Nie jest dobrze.
Dobrze jest, dobrze, tak, tak.
Czekaj, no nie ma.
No dobrze jest.
Czekaj, zrobię zdjęcie.
No jest dobrze.
No tu jest dobrze!
No pokaż tu. 10 na 10. Tak, widzowie, jest dobrze. W lustrzanym odbiciu.
Kurczę, faktycznie. Nie wiedziałam, że ja tak umiem nawet.
Przerwa na kitełka.
Selenę Gomez poznałam właśnie ze względu na Czarodziej z Waverly Place, które leciało wtedy na Disney Channel. Ona no nie do końca jest dumna z tej roli, w sensie później dużo osób mówiła, że w wywiadach zamiast pytać ją o jakieś ambitne rzeczy dotyczące jej działalności, to prosi ją, żeby po prostu zrobiła ten, wiecie, Disneyowy znak, ale mi się akurat on zawsze podobał. Całe życie chciałam zrobić taki, wiesz, cześć, z tej strony MUFFINAART, a wy oglądacie Disney Channel. Turu, turu, nie pamiętam tej muzyczki. Czum, turu, O, możemy teraz pośpiewać. Znaczy, wiecie, ja nie umiem śpiewać, ale możemy poudawać, że umiemy śpiewać. Ja miałam kilka jej płyt tych na samym początku i wszystkie kochałam cały czas, po prostu je odtwarzałam. Znałam je na pamięć. I to jest śmieszne, bo jak puściłam je teraz na Spotify, to ja znałam każdy tekst, mimo że jakby na początku nie kojarzyłam piosenki, ale nagle, a jednak znam. Przed chwilą przyszedł kurier i słuchajcie, ja się nie spodziewałam, że dostanę kolejną paczkę od FlowerKnows. Jestem tak wdzięczna i tak ich kocham, bo nie dość, że kocham te kosmetyki, w Chinach to po prostu... Ja mówię, gdybym miała większą walizkę, to wszystkie bym kupiła. Mamy ich dość sporo z różnych kolekcji. Nie no, wszystkie są tak piękne. Otwórzmy sobie lip cream. Ja kocham wszystko, co jest do ust.
Nawilżającego, bo przez to, że mam wąskie, to bardzo szybko mi pierzchną.
Boże, jaki piękny jest ten torcik.
Dobra, ja sam przyznaję, że to są jedne z ładniejszych kosmetyków.
No, nie wytrzymam, zobaczcie. I on jest taki śmieszny, bo tutaj po bokach się go napełnia. Dziękuję ślicznie. Pora się przebrać i skoro bardzo mi się podoba styl Seleny właśnie z 2010-2015, no to wygrzebałam moją starą taką kamizelkę, kocham ją wtedy, chyba w New Yorkerze ją kupiłam. Do tego weźmiemy sobie taką bluzkę, bo ona w Czarodziejach z Waverly Place miała bardzo dużo warstw. Tą bluzkę i jeszcze na sam koniec weźmiemy takie frędzle, bo ona też mi się kojarzy właśnie z takimi. Dajcie mi sekundę. Na razie wygląda to tak, ale Selena miała masę super wisiorków.
Siemano widzowie!
No nie, to jest za bardzo eleganckie, nie w tym stylu. Mamy tyci problem, może coś takiego. Selena miała właśnie często messy buny.
Co miała?
Takie rozczochrane fryzurki. Nie ładzie, o! W tym stylu, tu jakieś włoski zawiniemy. Mało tego, grała w programie Ochrony Księżniczek i też grała taką rolę w sumie jak miała jako Alex Russo. Bardzo mi się też podobał ten film. I zapraszam do naszego programu kulinarnego. Powinnam się bardziej zachowywać jak Alex Russo, bo ona często gra właśnie takie role w takim humorze, więc spróbujmy. Ponieważ mam piękną miskę, którą kiedyś dostałam od MasterChefa, tak? <laughs>
No z Disneya.
To użyjmy ją. Mamy dzisiaj masę rzeczy do zrobienia. A jestem już głodna i nie chce mi się gotować za bardzo.
Nie!
Nikt się nie dowie.
Nie! Nie, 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 nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans, nie, nie, to nie przejdzie.
Nikt się nie dowie, widzowie, to nie jest oszustwo. Weźmiemy sobie jeszcze do tego herbatkę i ta różana jest naprawdę pyszna. W kształcie listka. Zalewamy to, zalewamy to, jak to się robiło. Słuchaj, zrobienie takiej zupki w poprawny sposób też jest ciężką robotą.
Tak, no gotowanie. Też ci to kiedyś powiem.
Poprawnie trzeba ją doprawić. Dopiero teraz zalejemy. To ma wtedy sens. Bo mi przyszedł SMS i chciałam zajrzeć i przelałam.
I co zrobię? Gratulacje, gotowanie, jak można? Nie, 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 nie będę tego, nie, nic nie powiem.
Na moją kuchnię czeka też ta gwiazda. No dzień dobry.
Czy ty jadłaś przed chwilą? 4 godzinki minęły? Miseczka pusta, o matko.
Miseczka pusta. Dobra, słuchajcie, teraz naszą zupkę przelewamy do tego eleganckiego naczynia.
To makaron wyszedł, nie zupka, dolej wody.
Makaron, no. No chyba muszę. A widzisz, jednak nie przelałam.
Tak.
Ha? Elegancko posypujemy. No i... No miał, miał, już ci daję. Boże.
Nie ma, nie ma, że nie.
Proszę, proszę.
Uuu.
Jaki żarłoczny ten kociak. Do jedzonka puścimy sobie muzyczkę, bo ja bardzo zawsze to lubię robić. Nie lubię czegoś oglądać do jedzenia, wolę po prostu słuchać. No i oprócz naszego eleganckiego, profesjonalnego dania puścimy piosenkę, o której wam mówiłam, czyli Hit the Lights.
Pipi chyba też smakuje.
Przyznaję się, parę godzin minęło i ja już się przebrałam w taki strój, ponieważ Selena w wywiadzie 99 pytań z Seleną mówiła, że jej ulubioną formą sportu jest pilates.
Ponieważ...
What's your favorite exercise?
Pilates.
A więc no cóż.
Szczerze nie wiem, czy ja kiedykolwiek byłam na pilatesie. Może kiedyś.
A tutaj sobie super kicia siedzi. Czy mogę powąchać ci stopę? Nie połknij mnie. Piękna stópcia.
Dobrze, już nie przeszkadzam.
Nie przeszkadzamy.
Ponieważ mamy czas z biednego internetu, to oczywiście z YouTube'a sobie puścimy jakiś workout. Mamy tutaj coś fajnego. 13 milionów wyświetleń. Zaufam. Pilatesik zrobiony, to teraz słuchajcie, bierzemy sobie z pokoju kilka rzeczy do malowania.
Bierzemy
Mam tutaj zestaw farb, który testowaliśmy na ostatnim odcinku kreatywnych rzeczy z Temu.
I jeszcze do tego szkicownik.
Ponieważ, co do Seleny nie wiem, ale Alex Russo bardzo kochała malować.
Jako dziecko Selena pierwszą rolę
dostała w serialu Barney and Friends, chyba to się tak nazywało. I tam był taki słodziak. I go narysujemy.
A w tle puszczam program ochrony księżniczek.
Sądzę, że nasz Barney skończony. To teraz pora na
odprężające spa. Także witamy w mojej łazience, czyli idealnym miejscu na spa. Czekajcie, ja was muszę inaczej ustawić.
It's not working, it's not working. Lepiej. Na kanale Vogue ona swoją tą późniejszą pielęgnację zaczyna od płatków pod oczy.
I like to start with a nice eye patch.
A ponieważ moje mi się już niestety skończyły, to zamówiłam takie z Pixi na przetestowanie. A przepraszam, nie, ona zaczęła od świeczki.
I love to light candles.
Ja mam naszą muffinkową malinkę jeszcze. Oczywiście nasze wszystkie świeczki macie na sklepie muffinki.pl. Świąteczne będą niedługo.
Odpalamy.
Już tą malinkę tutaj czuję. Stawiamy ją obok. Selena Gomez ogólnie ma dużo lęku. Powiedziała o tym w filmie. Tym, nie pamiętam jak on się nazywał. A obejrzałam go tak naprawdę, bo moja pani psycholog mi właśnie powiedziała. Selena w takich przypadkach, jak ktoś do niej podchodzi, a ona za bardzo czuje się zlękniona, to po prostu mówi to szczerze. Na przykład, przepraszam, proszę się trochę odsunąć, bo się boję. Ja ją podziwiam, że umie sama sobie z tym poradzić i ja w takich momentach się bardzo spinam i nie jestem w stanie słowa wykrztusić. Dlatego właśnie obejrzałam ten film i powiem wam naprawdę, jeśli lubicie Selenę, warto go obejrzeć. A, i obejrzałam wtedy o Billie Eilish. Jeśli chcecie, żebym była Billie Eilish w kolejnym odcinku, koniecznie napiszcie w komentarzu. Ja już byłam Arianą Grande, Taylor Swift, Sanah i wiele, wiele innych tu osób miałam. Macie tu całą playlistę. Opakowanko wygląda tak. Taka zielono-żelko.
Żaba.
Raz tak wywaliłam sobie całe opakowanie, więc spróbuję zrobić to delikatnie.
Numer 1 i numer 2. Kiuteczek.
Teraz szykujemy sobie kąpiel i do tego chciałam wziąć jedną z kul do kąpieli, która jeszcze mi została, ale dzisiaj nie losujemy, ponieważ chcę bubblegum z Piotrusia Pana, bo jest tutaj dzwoneczek. Alex Russo kiedyś była przebrana za dzwoneczka w jednym z odcinków, więc bierzemy kolorek niebieski. Dzwoneczek wskakuje. A ja szybko lecę po mój projektor gwiazd, bo sobie zrobimy taki totalny chill w wannie. Wow, czyli wszystko mi leci. On już odpalony, wanna się napełnia. O, ślicznie to wygląda. Ja ogólnie nie nalewam za dużo wody, jakoś tak jestem nauczona. Jeszcze sobie zrobimy
zapach rare. Pięknie.
Ja już po kąpieli. Przygotowałam sobie tutaj japoński, ponieważ się teraz chwilkę pouczymy. Selena Gomez w tym wywiadzie mówiła, że gdyby miała więcej czasu, to by zaczęła uczyć się nowego języka i byłby nim japoński. A ja
tak się składa, uczę się go, więc do roboty. To wie, może się niedługo przyda.
Przygotowując się do tego odcinka, włączyłam sobie serial, w którym ona aktualnie gra, bo to już ma chyba z 5 sezonów, Zbrodnie po sąsiedzku. Słuchajcie, jak ja nienawidzę seriali, to to mnie tak wciągnęło, że ja wczoraj w jedną noc obejrzałam cały pierwszy sezon. To jest świetne, nie wiem jak dalej, ale pierwszy... Mua. A i przypomniało mi się, że miałam wam pokazać, jaką wyszywankę ostatnio zrobiłam i ją skończyłam. To jest moja pierwsza w życiu, więc nie bądźcie surowi.
Pipi, wytłumacz mi, co ty tam knujesz? Mhm. Mam się martwić, mała. Czy chcesz już iść spać?
<laughs> Przygotowuję sobie tu już miejsce do spanka. Włączyłam tu oczywiście światełka, tak jak zawsze, żeby było tak cozy.
Jeśli chcecie kolejny odcinek tej serii, koniecznie zostawcie kciuka do góry.
Słodziaki, widzimy się na filmiku, który sam YouTube wam polecił.
Dobranoc.
Buziaki, pa!